Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj w sparingu rozmawiać będziemy o ważnych sprawach, a w sparingu spierają się ludzie, którzy y, mają różne poglądy polityczne y, i dyskutujemy o bieżących tematach politycznych. I to są nasi goście dzisiejsi. Bardzo, bardzo mi miło, że mogę panów przywitać. I y, sparing jest podzielony na trzy rundy. W pierwszej uczestnicy y, od, y, odpowiadają na moje pytania, w drugiej na pytania zadawane wzajemnie sobie. Po dwa pytania będą mogli państwo, panowie, mieć do zadania. I w trzeciej rundzie pytanie od widza. Na każdą odpowiedź mają panowie po minucie, dodatkowo trzydzieści sekund na ripostę. Czas pokazują zegary w studiu. I y, mamy też sondy. Już tradycyjnie y, w czasie programu mogą Państwo wykonywać, telefon, y, wykonywać es em esy na numer, który zaraz podam. A pytanie w sondzie brzmi, czy rząd na czas kampanii wyborczej zakaże korzystania z mediów społecznościowych? Numer telefonu, na który Państwo mogą przesyłać swoje odpowiedzi tak lub nie, wyłącznie te dwa słowa wchodzą w grę, to jest siedemdziesiąt trzy pięćset pięćdziesiąt i mamy koszt es em esu trzy złote sześćdziesiąt dziewięć złotych brutto. I mamy pierwsze pytanie, ale za chwilę, bo musimy zacząć pierwszą rundę.
Robert?
Pierwsze pytanie jest, kolejny raz już brzmi następująco. Kolejny już raz bliscy ofiar katastrofy smoleńskiej pojawili się przed pomnikiem ofiar tejże katastrofy na, na placu Piłsudskiego w Warszawie, aby jak co miesiąc złożyć wieniec i odmówić modlitwę. Niestety nie mogli tego zrobić w spokoju i grupa zadymiarzy nie dość, że zakłócała tę uroczystość, to jak zwykle pojawiła się z wieńcem urągającym pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, oskarżając go o spowodowanie katastrofy pod Smoleńskiem. Czy to normalne, że policja, która jest na miejscu, zezwala na tego typu zachowania? I bardzo proszę, pan poseł Telus.
No oczywiście, że nienormalne. Oczywiście, że to policja łamie prawo, że pozwala na coś takiego, żeby właśnie w, w wolnym kraju legalnie złożo, zgłoszona manifestacja była przerywana takimi no po prostu chamstwami, bo tam są chamstwa. Tam ja biorę udział często w, w tych, w tych miesięcznicach i po prostu powiem szczerze, panie redaktor, drodzy państwo, no aż się nie chce tego słuchać, co się tam dzieje, aż się nie chce być tam na tym, na tym, na tym spotkaniu. My idziemy, modlimy się, jest, idziemy z księdzem, no chcemy uczcić naszych, naszych y, przyjaciół, bo, bo to często no, to tam zginęli ludzie, którzy, z którymi ja nawet osobiście współpracowałem, a ci zadymiarze biegną za nami krzyczą, wykrzykują. No po prostu jest to, przechodzi to ludzkie pojęcie, a policja nic z tym nie robi. To jest najgorsze, że policja je, wie o tym, że prawo mówi jasno, że jeżeli jest legalnie zgłoszona manifestacja, nasza jest legalnie zgłoszona, to inna manifestacja powinna się odbywać, jeżeli to odbywa się powyżej stu metrów odległości.
Na to pytanie, na to odpowiadał pytanie pan Robert Telus z Prawa i Sprawiedliwości, a teraz to samo pytanie pan Jan Krysiak, Konfederacja.
Na to nie pozwalają.
Tak, oczywiście, oczywiście przeszkadzanie w tego typu wydarzeniach, w tego typu uroczystościach jest niegodne, powinno być niedopuszczalne. To jest kolejne narzędzie, sposób, żeby dzielić Polaków, jątrzyć, tworzyć jakieś kłótnie, które w ogóle nie powinny być, mieć miejsca. Ja tutaj podkreślę ten ponaddoczesny wymiar tej sytuacji. Są ofiary, są bliscy, którzy zginęli, są, są rodziny, którzy, które chcą upamiętnić i w tym momencie dopuszczenie do tego, że w tym, że w tym samym czasie ktoś przychodzi i, i, i składa jakieś napisy e, obraźliwe e, na przypomniku, e, nie, to nie powinno się wydarzyć. Także wstyd tym, którzy to robią i hańba tym, którzy to tolerują.
I jeszcze po trzydzieści sekund obaj panowie mają albo na ripostę, albo na uzupełnienie swojej wypowiedzi.
No tutaj oczywiście, że zgadzam się z kolegą i jeszcze do tego wszystkiego, no myślę, że ktoś na to pozwala, to znaczy mam tutaj na myśli rząd, bo gdyby rząd na to nie pozwalał, gdyby ministerstwo nie pozwalało, by to tak nie było. Policja to robi, to znaczy pozwala na to policja, dlatego że ma takie przyzwolenie z góry. I to jest haniebne, że w wolnym kraju dziś mo, mo, musimy patrzeć na takie obrazki, no straszne obrazki, urągające ludziom, tym, którzy no, zginęli w, w katastrofie smoleńskiej.
I pan Jan Krysiak też trzydzieści sekund, bardzo proszę.
Tak, my jesteśmy wolnościowcami, więc chcielibyśmy, żeby ludzie mieli swobodę y, świętowania, czy obchodzenia, czy modlenia się w tego typu sytuacjach i nie życzylibyśmy sobie, żeby ktoś nam to zakłócał. Również jesteśmy, mamy świadomość, że bez Pana Boga się nie da, również w życiu publicznym. I w tym momencie, jeśli ktoś wchodzi w środek modlitwy z jakimiś... Nie, to w ogóle e, szkoda o tym mówić. Chętnie bym rozwinął inny wątek. Mam nadzieję, że kolejne pytanie pozwoli nam rozwinąć nieco wątek smoleński.
No nie, wątek smoleński może nie, ale <laughs> tak, już pierwsze pytanie, że tak powiem, skończyliśmy, ale na pewno będzie jeszcze okazja, żeby o katastrofie smoleńskiej rozmawiać na naszej antenie.
Właśnie kończymy.
I drugie pytanie. Wojsko zgubiło dwieście czterdzieści min przeciwpancernych, w sumie ponad dwie tony materiałów wybuchowych. Niebezpieczny ładunek przez blisko dwa tygodnie krążył po Polsce w wagonie P K P. Kiedy zaczęło się szukanie winnego, samobójstwo popełnił szeregowy żołnierz. Jak ustalono latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, podczas rozładunku na bocznicy kolejowej w Mostach pod Szczecinem z niewyjaśnionych przyczyn części sprzętu żołnierze nie rozładowali. Wagon z minami odjechał w Polskę bez jakiejkolwiek ochrony, ostatecznie lądując w magazynie Ikei. Panowie, co się dzieje w polskim wojsku? Co, jak ten nadzór ministra obrony narodowej nad tym wszystkim wygląda? Pan Jan Krysiak.
Tak, jeśli to jest ruch w stronę tego, żeby Polacy mogli kupić dla siebie uzbrojenie w lokalnym sklepie, to mógłby to być nawet, tak, to mógłby to być nawet dobry ruch.
Meblowym.
Nie, mówię tu poważnie o, o dostępie do broni nierejestrowanej, o co my jako Konfederacja zawsze zabiegaliśmy i nadal zabiegamy. Ale to oczywiście żartem, no bo dwieście min pod Ikeą to jest karygodne zaniedbanie. To domaga się kar przewidzianych procedurami i tak dalej. Natomiast to jest, powiedziałbym, drobna sprawa w porównaniu ze stanem polskiej obronności, stanem polskiej armii, kiedy mamy kolejnego ministra obrony, który jest albo lekarzem, albo jest psychiatrą, albo jest historykiem i tak naprawdę on decyduje, co się w wojsku dzieje, zamiast powierzyć fachowcom budowanie systemu obronności, systemu. A system jest tak mocny, jak jego najsłabszy punkt. Więc kupujemy drogie zabawki, a system nie działa. Nie mamy przeszkolonych mężczyzn w wieku poborowym, nie mamy, nasze przeszkolone rezerwy starzeją się i nie są zastępowane, nie mamy wyrzutni rakietowych i rakiet precyzyjnych w odpowiedniej ilości, nie jesteśmy w stanie wykonać jakiegokolwiek poważniejszego uderzenia.
I na to samo pytanie odpowiada pan Robert Telus.
No, gdyby to nie było tak bardzo ważne i tak tragiczne dla Polaków i Polski, to co się dzieje, to można by było to jako scenariusz do filmu no, zastosować, ale tu, drodzy Państwo, przede wszystkim bezpieczeństwo Polaków zostało zagrożone. Te dwieście czterdzieści min jeździło po Polsce przez jedenaście dni. To pokazuje, no i nikt nie wiedział, że jeżdżą w pociągu towarowym, zwykłym pociągu towarowym. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, no, żołnierz stracił życie. Żołnierz popełnił samobójstwo, bo całą winę próbowano zrzucić na zwykłego plutonowego, na, na, na człowieka, który wykonywał rozkazy. A gdzie jest minister? Gdzie jest ministerstwo? Gdzie jest szef S K W? No, zajmuje się polityką, zamiast zająć się, zająć się tak ważną sprawą. To jest tragiczna rzecz, to znaczy to jest smutna rzecz, państwo nie działa. Jasno trzeba sobie powiedzieć, że za Donalda Tuska państwo nie działa. Państwo zajmuje się właśnie robieniem polityki, ataku na opozycję, a nie, nie dbanie o bezpieczeństwo Polaków. Nie wiem, czy to była prowokacja, bo mogła to być prowokacja, czy to była jakaś pomyłka, ale co by to nie było, to jest to tragiczne.
I trzydzieści sekund pan Jan Krysiak ma do dyspozycji.
Tak, stan opłakany polskiej obronności bierze się między innymi z takich sytuacji, o których rozmawiamy, ale, i to muszę wyraźnie powiedzieć, również z decyzji poprzedniej ekipy, podczas której wielu wybitnych fachowców z dziedziny wojskowości opuściło szeregi polskiego wojska, byli zmuszani do szczepień. Więc jedno działanie do drugiego powoduje, że w wojsku nie zostają ludzie wybitni, a powinni.
Nie no, <laughs> kolego, No, oczywiście, że to, co powiedziałeś, jest niezgodne z prawdą.
I trzydzieści sekund pan Robert.
Za rządów Prawa i Sprawiedliwości, mam tu na myśli ministra Macierewicza czy ministra Błaszczaka, premiera Błaszczaka, naprawdę wojsko stanęło na nogi i to oni mówią, żołnierze. Ja wielu z żołnierzami rozmawiam i to jest, i to jest jakby prawda. A dziś wojsko zostało z powrotem no, rozminowane, tak to nazwijmy. To znaczy, że, że wojsko w tym momencie no, zostało w taki sposób jak za, za pierwszego Tuska. Pamiętacie, ja, ostatnie zdanie. Pamiętacie, drodzy Państwo, za pierwszego Tuska, nazwijmy to, wojsko chroniło, jednostki chroniła prywatne firmy. I to samo jest w tej chwili.
Musimy kończyć pierwszą rundę, za chwilę runda druga. A w drugiej rundzie panowie zadają sobie pytania. Będą z każdej strony dwa pytania. Zaczyna pan Jan Krysiak. Pierwsze pytanie.
Panie ministrze, miałbym pytanie o opłaty środowiskowe wprowadzone za rządów PiS w roku dwa tysiące osiemnastym na hodowców. Otóż hodowcy kur, indyków i innych zwierząt muszą płacić za korzystanie z powietrza, za emitowanie zapachów, zanieczyszczeń i tak dalej. Rolnicy w większości o tym nie wiedzieli. W tej chwili dostają rachunki do zapłacenia po pięć, siedem, a więksi po pięćdziesiąt tysięcy złotych. Opłata środowiskowa za korzystanie z powietrza. Czy to się godzi w Polsce?
Oczywiście, że jestem przeciwko temu i to, drodzy Państwo, to są przepisy Unii Europejskiej, które wprowadza, to są przepisy te dotyczące Zielonego Ładu. I, i, i no, ja jestem przeciwnikiem wprowadzenia tego Zielonego Ładu i zresztą od samego początku, jak byłem ministrem, to głośno mówiliśmy w, w Prawie i Sprawiedliwości, że jesteśmy przeciwko temu. Te tak zwana, bo to jest taka ideologia, panie, i tu się chyba zgodzimy, ideologia albo religia, jakbyśmy to nie nazwali, środowiskowa, klimatyczna, jest błędem. Błędem dlatego, że ona zwija europejskie rolnictwo i tych działań dotyczących zwijania rolnictwa europejskiego jest więcej. No oczywiście mam nadzieję, że wspólnie tutaj z kolegą, z, z Konfederacją zap, no, zapobiegniemy tym działaniom, które są prowadzone przeciwko polskiemu rolnictwu.
I trzydzieści sekund dla pana Jana Krysiaka.
Tak, tutaj jeśli chcemy dbać o polskie bezpieczeństwo żywnościowe, jeśli chcemy dbać o polskich rolników, hodowców, to takie rzeczy, takie działania są niedopuszczalne. I tutaj nie możemy, nie, nie, nie należy zwalać wszelkich absurdalnych działań państwa przeciwko polskim rolnikom, ale również przedsiębiorcom, tym, że z jednej strony Zielony Ład, a z drugiej strony Putin. Nie? To trzeba stanąć twardo w obronie polskiego producenta i pamiętać, że polską racją stanu jest trwanie i rozwój polskiego narodu.
I pytanie pana Roberta Telusa. Bardzo proszę.
No, pytanie myślę, że bardzo takie proste i wielu wyborców Konfederacji zastanawia się nad tym.
Kolego, czy gdyby przyszło bronić polskiego interesu tak naprawdę, stanąć, bo w tej chwili widzimy, że, że siły są w Polsce różne, to znaczy te, które dbają o polski interes, mam na myśli tutaj całą prawicę polską i tych, którzy dbają o interes Niemiec i, i to są, są ci, którzy w tym momencie mają głos decydujący. Gdy, gdy będzie potrzeba stanąć razem, czy Konfederacja jest gotowa, bo to pytają wyborcy właśnie, czy gotowi są, jesteście pójść z nami do wyborów, do, do tego, żeby bronić polskiego interesu?
Zawsze staniemy po stronie Polski i Polaków, więc jeśli druga strona również stanie po tej stronie, to będziemy po prostu szli razem. Natomiast trzeba zdefiniować, co to znaczy razem, w jakich sprawach, co, co rozumiemy przez polski interes i co rozumiemy przez ingerencję w wolność, własność i prawa człowieka, prawa Polaka, prawa obywatela. Na przykład my szanujemy własność. Nie wyciągamy ręki po, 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 jego, po, po, po dorobek Polaka, który zarobił i musi teraz oddawać w podatkach, daninach państwu. Więc jeśli to uzgodnimy, tego typu szczegóły, to czemu nie?
I trzydzieści sekund na ripostę dla pana Roberta.
No i ja się tutaj zgadzam i tutaj myślę, że mamy to samo zdanie, ale ostatnio jechałem z taksówkarzem w Warszawie, który był w Konfederacji, wyszedł w tej chwili, był nawet jeszcze działaczem Konfederacji i powiedział jedną rzecz, że w Konfederacji jest wielu osób, nie powiedział, że wszyscy, którzy prowadzą politykę prorosyjską. I myślę, że to jest rzecz, która na pewno nas będzie różnić.
I proszę o drugie pytanie pana Jana Krysiaka.
Tak, polityka prorosyjska. To ja może, to ja może sięgnę po przykład. Pamiętam, jak jeździłem ulicami, drogami polskimi, widziałem stację Lotos, polskie srebro narodowe. W tej chwili w tych miejscach są stacje węgierskie. W jaki sposób PiS, jeśli po ośmiu latach znów dojdzie do władzy, zamierza zapewniać, że będzie bronić polskiego majątku?
Ojej, bardzo dobre pytanie, bardzo dziękuję, bo my pokazaliśmy swoim działaniom, jak dla nas bardzo jest ważny polski majątek. No właśnie ten e, firma Orlen, to myślę, że najbardziej to pokazuje. E, no firmy inne polskie, które budowaliśmy, odkupienie, e, odkupienie firmy P K P Energetyka. Panie, pan chyba dobrze pamięta, kolego, że to e, Donald Tusk sprzedał, albo rządy Platformy Obywatelskiej sprzedali no, najważniejszą firmę, jeżeli mówimy pod względem strategicznym, kolejowa, P K P Energetyka, całą sprzedali, sprzedali no, właścicielowi niepolskiemu, nie Polako, nie, nie polskiej firmie. My to przywróciliśmy, dlatego dla nas, to, to pytanie jest świetne, dla nas polski interes, dla nas polskie firmy, dla nas polska ta gospodarka jest najważniejsza i to pokazaliśmy w działaniu. Ja nie muszę mówić, że nie są to tylko słowa, pokazaliśmy to w działaniu, jak rozwijały się nasze spółki Skarbu Państwa, gdy odpowiedzialność za Polskę miało Prawo i Sprawiedliwość. Byliśmy za to atakowani wielokrotnie, ale przecież pamiętamy wypowiedź Donalda Tuska, który mówił, że Lotos może sprzedać Rosjanom.
Koniec.
Dlaczego nie?
I trzydzieści sekund na ripostę.
Tak. A my jesteśmy zwolennikami tego, żeby polski majątek był w polskich rękach, żeby obcy kapitał, który chciałby tutaj zarabiać, żeby był pod kontrolą i w limitach, żeby Polacy nie byli personelem średniego i niższego szczebla w supermarketach należących do obcych firm, które wyprowadzają, transferują wszystkie zyski z Polski. Więc sprzedaż jakiegokolwiek majątku w ten sposób za granicę, w tym wypadku Lotosu, postrzegamy jako po prostu błąd.
I drugie pytanie pana Roberta Telusa.
No, ja chcę zadać pytanie takie, myślę, że no, kontrowersyjne, ale w wielu rzeczach się zgadzamy z Konfederacją i to już było jasne. Ale siedząc w tej chwili w Sejmie, widząc, jak głosuje Konfederacja i często Konfederacja głosuje razem z Platformą Obywatelską i no, niezgodne, myślę, że nawet niezgodnie z interesem państwa. I to są rzeczy, które mnie niejednokrotnie bolą i myślę, że koledzy posłowie powiedzą panu, że niejednokrotnie im na to zwracam uwagę. Dlaczego? No, próbu- dają się kupić rządzącym w tym momencie, bo wiele, wiele razy jest to po prostu kupto, kupcowanie, handlowanie.
O, tutaj rzuca pan ciężkie oskarżenia bez, bez poparcia, bez dowodów, natomiast my głosujemy, nasi posłowie głosują za rozwiązaniami, które są słuszne, a nie za rozwiązaniami, które zgłasza dany szyld. Dam może przykład. Podczas rządów PiSu było wiele ustaw proponowanych przez PiS, w których nasi posłowie głosowali przeciwko, dlatego że w tych ustawach były zaszyte jaskółcze jaja, czyli jakieś rozwiązania po prostu, których wstyd tutaj. Na przykład jest piękna nazwa, ustawa regulująca radiotelekomunikacje, a w środku wytyczne, jakie parametry musi spełnić wtyczka dla agencji podsłuchującej połączenia telefoniczne. Więc takie te, te, tego typu rzeczy są, więc nie jest ważny szyld, ważne jest, co jest meritum danej ustawy.
Riposta.
No ja tylko chciałem powiedzieć, że w wielu sprawach, tak jak powiedziałem, zgadzamy się i tutaj potrzeba by było, żebyśmy razem, razem pracowali i nie atakowali się nawzajem. I to pytanie może było takie bardzo kontrowersyjne, daleko idące, ale to po to tylko, żeby zwrócić uwagę, że naprawdę razem powinniśmy walczyć o nasze sprawy i o interes, o sprawy no, polskie, o interesy polskie. To jest bardzo ważne. Ja na to liczę, ja ciągle na to liczę, że Konfederacja w pewnym momencie zrozumie, że tylko razem możemy walczyć o sprawy polskie.
I kończymy rundę drugą, drodzy panowie. Za chwilę runda trzecia. I pytanie od naszego widza. Czy faktycznie rząd jest w stanie zablokować, jak obiecuje, umowę Mercosur, która w niedługim czasie może zniszczyć polskie i europejskie rolnictwo? Przecież ta żywność z Ameryki Południowej jest szkodliwa dla zdrowia. No i tutaj pan Robert Telus jako pierwszy, bo to jego chyba konik.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Oczywiście, że to jest temat, który bardzo dla mnie jest ważny. To znaczy tak, czy jest w stanie? Jest w stanie, tylko żeby chciała, żeby obecny rząd chciał. Ja jestem przekonany w stu procentach, że obecny rząd w tej chwili tak mówi, dlatego że no, po, pod wybory prezydenckie. Jak się skończą wybory prezydenckie, będą robić dalej no, realizować politykę niemiecką, bo to jest tak naprawdę umowa Mercosur służy tylko Niemcom i to jest umowa dla, dla Niemców. I to wiele, wiele jest takich argumentów za tym. Zresztą niemiecka prasa to napisała, że, że Donald Tusk to jest, będzie to tak grał tylko do, do wyborów prezydenckich. Gdyby naprawdę chciał, to trzeba stworzyć koalicję krajów, które są przeciwko umowie. Ja to zrobiłem, gdy byłem ministrem. Mieliśmy koalicję krajów przyfrontowych i naprawdę wiele w Unii Europejskiej walczyliśmy. Oni tego nie robią, nie tworzą tej koalicji. Dlaczego? No dlatego, że czekają na wybory prezydenckie. Jeżeli wygrałby, nie daj Boże, Trzaskowski, zrealizują politykę niemiecką w Polsce.
I to samo pytanie pan Jan Krysiak.
Tak, usiłuję, wytężam pamięć, żeby sobie przypomnieć te doniosłe momenty, w których polski rząd postawił się Unii Europejskiej skutecznie. I muszę powiedzieć, że kursor po plikach nie znajduje. Zielony Ład, pakt migracyjny, po prostu wszystko wchodzi tutaj w nasz kraj jak masło, bo polskie rządy nie potrafią postawić się obcym wpływom i z pewnością wejdzie i Mercosur, z pewnością wejdą i imigranci, dlatego że w ekipach rządzących od ostatnich wielu lat nie ma takiej albo woli, albo umiejętności, żeby powiedzieć twardo nie. Twardo nie to jest przez kilka dni do czasu, kiedy nie przekupią odpowiednich decydentów w Polsce, żeby jakimiś obietnicami, jakimiś dotacjami kolejnymi, planami odbudowy i po kilku dniach już się zgadzamy na wszystko.
I po trzydzieści sekund jeszcze na zakończenie naszego programu o metanolu.
No ja się tutaj nie zgodzę z, z kolegą, no dlatego że pokazaliśmy to na przykład piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zablokowaliśmy całkowicie granicę na Ukrainie ze wszystkich, na, na wszystkie produkty. I wtedy wszyscy w Polsce y, nas za to atakowali. Wtedy Unia Europejska nas atakowała, straszyli nas, a my, y, tak jak powiedział prezes Jarosław Kaczyński, że interes polskiego rolnika dla nas jest ważniejszy niż jakiekolwiek przepisy unijne. I to jest przykład, konkretny przykład, że zablokowaliśmy i to embargo działa do dziś. Nasze embargo, to my jako Polska, to my stworzyliśmy koalicję pięciu krajów, y, które właśnie walczyło o to, żeby, żeby te produkty ukraińskie do nas nie jechały. I nie jechały, i nie jadą do dziś, jeżeli mówimy o czterech zbożach.
Pan Jan Krysiak.
To nie wjechało ukraińskie zboże do Polski, bo...
Mówię o piętnastego kwietnia, panie, i pan wie o tym, wtedy zablokowaliśmy.
Dobra.
Ja wtedy byłem ministrem.
A wcześniej przecież ilu rolników nie mogło sprzedać swojego zboża, bo było, polski rynek handlu zbożem był zalany tanim zbożem ukraińskim. Zresztą trzysta słynnych firm, których, których nie chciał pan ujawnić, które się tym zajmowały, to czym się zajmowały? Między innymi tym właśnie, żeby to zboże do Polski wjeżdżało. Nie?
No wie pan, jeżeli mówimy o, o moim działaniu, szóstego kwietnia byłem, zostałem ministrem, piętnastego kwietnia zablokowaliśmy wszystkie produkty. I to jest prawda. I to jest fakt.
No, proszę Państwa, czas na ogłoszenie wyników sondy. Ja przypomnę tylko, że zadaliśmy pytanie, czy rząd na czas kampanii wyborczej zakaże korzystania z mediów społecznościowych. I bardzo No, pesymistyczna odpowiedź naszych respondentów. Tak twierdzi dziewięćdziesiąt osiem procent osób, które wzięły udział w sondzie, nie dwadzieścia dwa procent. No, zobaczymy, może jednak się uda, tak jak z ACTA dwa, żeby obronić wolność internetu. Bardzo dziękuję. Pan Jan Krysiak z Konfederacji, pan Robert Telus z Prawa i Sprawiedliwości byli Państwa i moimi gośćmi w sparingu.
Dziękuję bardzo.
A, a my, proszę Państwa, spotkamy się w naszych programach, moich programach, czyli Ekspresie i Sparingu w poniedziałek. Do zobaczenia.